Co jest największym wyzwaniem w tym zestawie tak teraz?
Tym psychika.
Najpierw go słychać, potem go widać, a kiedy już pojawia się w zasięgu wzroku, to zastanawiacie się, co to w ogóle jest, bo widać, że to jest maluch, ale jakiś taki inny, dziwny, na pewno jest unikatowy, nie ma drugiego takiego w kraju. Nie tylko dlatego, że ma dołożony pakiet aero, ma silnik z Passata, do tego głowicę z innego Passata, do tego turbo z Audi, do tego hamulce z Alfy Mito, do... No słuchajcie, tutaj jest wszystko. A do tego jest jeszcze ogromne serce właściciela, Mańka, i ogromna odwaga Jacka z Evo Dynamics. Także słuchajcie, no pozostaje Wam obejrzeć ten film. Zachęcam Was bardzo serdecznie i zapraszam też na mojego Patronite'a, bo dzięki Waszemu wsparciu mogę jeździć w ciekawe miejsca, znajdować interesujące projekty i rozmawiać z fantastycznymi pasjonatami, którzy mają naprawdę szalone pomysły, no bo przecież nie warto się w życiu nudzić. Nuda zabija. <laughs> Warto robić fajne rzeczy i inspirować się, także zapraszam.
Ten maluch to w ogóle to był mojej, teraz to jest mojej żony, był w sumie mojej żony, no a to kiedyś była moja koleżanka i dała mi tego malucha, żebym zrobił fajny projekt.
Mhm.
No i tak po prostu no już został.
Ale to trudno powiedzieć w ogóle, jaki rocznik, nie?
Rok, rok dziewięćdziesiąty drugi rok on miał.
To całkiem rześki jak na malucha.
Dokładnie.
Skąd on się wziął?
Ten projekt?
<laughs> Ten projekt.
Projekt, kiedyś jeździłem maluchem, też w rajdach amatorskich, no ale no niestety pieniądze się pompowało w niego i zawsze czwarte miejsce przeważnie było albo piąte i problemy strasznie były, to silnik, to skrzynia, to coś tam i później stwierdziłem, że nie ma sensu już w malucha brnąć i stwierdziłem, że koniec z maluchami. No, ale po dwóch latach jednak coś mi przyszło do głowy, mówię, jednak zostawię sobie budę malucha, ale po prostu zmodyfikuję. No i sześć lat ten projekt trwał, zanim pierwszy raz nim wyjechałem. Pierwsze miałem zwykłą dwulitrówkę, ośmiozaworową, później brakowało mocy, no to kompresor wrzuciłem, później się silnik skończył, no i z Jackiem, moim sponsorem Evo Dynamics, stwierdziliśmy, że no na turbie by było lepiej i dzięki, tak, dzięki Jacka siłom zrobiliśmy trzystupięciokonnego potwora.
Powolutku dokładanie, dokładanie.
No niestety jest jeszcze Nie odkręcony, bo ma tylko jeden jeden bara do ładowania. Finalnie ma trzysta siedemdziesiąt koni na jeden pięć do ładowania.
Mhm. A teraz na tej mocy, która jest obecnie, jesteś w stanie to opanować na tyle, żeby czuć się pewnie na tej trasie i cisnąć do góry?
Coraz lepiej, ale psychika mi też na to nie pozwala. Dużo wcześniej hamuję i tak, no ja jeszcze nie jestem do końca pewien jego, co, no, i jak po prostu będzie się, yy, no, zachowywał na, na drodze.
Nie. Jak się będzie zachowywał, tak? Jak będzie się prowadzić. A nie chciałbyś mieć po prostu kogoś na prawym, kto by ci tutaj
Fajnie by było, ale bałbym się, bałbym się.
nie ma miejsca.
Nie daj Boże, coś by się stało, to odpukać, ale no bałbym się z kimś jeździć. Fajnie by było, bo nie jedna osoba mówiła, żebym przewiózł i tak dalej. No fajnie by było tak, ale no jednak nie.
Ile takich projektów jest w Polsce? Bo to jeden z takich w zasadzie unikatów jest, co?
No, no tak, silnikami z motoru tak jak najbardziej, ale no ja wolałem coś mocniejszego.
Mimo że maluchy są lubianą bazą pod jakieś modyfikacje.
Jednak ta moc, y, trochę mnie przerosła. <laughs>
<laughs> A jak to jest startować maluchem, który nie jest tak do końca maluchem, ale też Passatem bądź Golfem, wśród aut dużo większych i, i tak dalej. Najpierw jadą, wiadomo, maluchy, sejacze, wszystkie cieniasy, potem następni, a dopiero potem wjeżdża on.
No. No fajnie, fajnie. I też ogólnie miła atmosfera, dużo ludzi przychodzi, dziwują się, pytają, że bardzo miło, bardzo miło, że cieszę się, że udał mi się ten projekt i, i też no ludzi to cieszy i no
Jest frajda. Mimo że to nie jest tak, że od razu pierwsze miejsce, od razu pudła, to sama radość z jazdy jest.
sama radość, no.
I to chyba jest najważniejsze, nie?
No to jest najważniejsze.
I
No puchar wiadomo, no fajnie, fajnie mieć puchar, ale ja jestem tego zdania, że jednak najpierw lepiej się wjeździć, a dopiero później już robić osiągi, ale już z roku na rok już mi coraz lepiej idzie, tam pozmienialiśmy trochę tych rzeczy, co tam wyszły na tych poprzednich wyścigach, no i teraz zdecydowanie o wiele lepiej mi się prowadzi.
super, to teraz może sobie pooglądamy go z każdej strony. Normalnie jak człowiek zaglądał do malucha, do komory silnika, to tu było więcej.
No, a się schował trochę.
Ale, te, ale teraz się trochę schował. I tutaj tu było trzeba podłogę w ogóle przerabiać, tak?
Tak, sanie mam z Passata B trzy stawione, żeby no jednak, y, wzmocnić to.
Opowiedz, co tu się dzieje z wydechem.
Yy, Wydech jest, plus dodatkowe mam y, dwa zbiorniki. Jeden jest właśnie, tu jest ten drugi, wcześniej jeszcze przed silnikiem jest pierwszy, od, separowa-, od y, separowania y, oparów z oleju.
Aha.
Czyli tak zwana no, odma została przerobiona, żeby po prostu no, silnik tamtych zabrudzeń nie dostawał, żeby był ładnie czyściuteńki.
Mhm.
No oczywiście mojego sponsora to wymysł, nie da mi na spokojnie posiedzieć, tylko zawsze coś wymyśla. <laughs> No, ale fajnie, cieszę się bardzo, bo no, no bo w końcu ten silnik nie, nie będzie tam się brudził niepotrzebnie. No. I fajnie wygląda. I robi robotę.
Fajnie wygląda, robi robotę. To teraz zobaczymy, co tu się dzieje z tej strony. Tu mamy filtr powietrza. A co się dzieje, jak otworzymy drzwi? <laughs>
To mamy tak, mały zbiornik paliwa, no i do tego obudowane w razie W, żeby no jakby nie daj Boże przewód pękł, cokolwiek się działo, no to żeby się czasem auto nie zapaliło, no i ja nie zapalił przypadkowo.
Mhm. No jasne, jasne.
A to po prostu dla bezpieczeństwa jest.
To jest w ogóle chyba najbardziej charakterystyczny maluch, jaki się pojawia na trasach.
No.
Takie odnoszę wrażenie.
To akurat tak, no nic specjalnego się nie dzieje, tam parę przełączników mam typu zasilanie, yy, dwa przełączniki do pompy elektrycznej, do układu wspomagania, bo mam niestety pompę wspomagania elektryczną, żeby też silnik odelżyć. No. Ostatnio właśnie jeszcze zamontowaliśmy sześciobiegową skrzynię, że teraz będzie się jeszcze szybciej napędzał.
Powiedz, Jacku, co ci w ogóle naszło na taki projekt?
A to kolegi projekt, a ja go tylko udoskonalam.
No. <laughs> No właśnie, ale słyszę, że cały czas też udoskonalasz, cały czas coś dodajesz, tu coś zmieniasz.
No, działamy wszystko, żeby auto się coraz lepiej prowadziło i coraz większe prędkości, prędkości osiągało w zakrętach. Jak będą prędkości w zakrętach, to będą bardzo dobre wyniki. Cały czas jest jakiś progres, więc chyba wszystko działa.
Rozumiem. E, bo po-, tak jak opowiadałeś, od siebie dołożyłeś tutaj tłoki własnej produkcji i korbowody.
Tak, tłoki, korbowody. Turbo jest z S trójki osiem P chwilowo lekko zmodyfikowane. Hamulce też mój pomysł z Alfy Mito, tak na przodzie, żeby auto coraz lepiej zwalniało, bo już zaczynały się problemy z hamulcami przednimi. Podłoga, całe kompozyty, wszystko to mój pomysł. Częściowo wykonywany przez Mańka, częściowo przeze mnie.
Oprócz psychiki, jakie przed wami jeszcze wyzwania związane z tym projektem?
Podnieść moc.
Jeszcze podnieść moc.
Tak, bo na razie auto jest bardzo, bardzo mocno skręcone od tego, co bazowo ten silnik generował. W związku z tym, że były bardzo widoczne problemy z utrzymaniem tego na drodze. Dwa lata temu, nie, Maniek? Dwa lata temu zmniejszyliśmy moc i tak jeździł cały sezon.
No.
Tak, na kamionkach zmniejszyliśmy moc, żeby yy,
To padało.
No.
dokładnie, żeby uzyskać jak, jakiekolwiek yy, oznaki trakcji. Zaczęliśmy walczyć z podłogą, z, z aero, z aerodynamiką, więc mamy yy, tak, że auto zaczęło się trzymać drogi, zaczęło skręcać, więc w tym roku jest troszeczkę oddane mocy, ale jeszcze nie to, co po, to mogłoby mieć.
A ten odcinek nagrałam dzięki wsparciu cudownych patronek i patronów. Iri Gericz, czyli Jowita Kessler, Gośka Andrzejewska-Składanek, Tańczyłabym, Bartek Król, Kapitan Manuel, Paweł Młocek, Piotr Szary, Robert Lang, Elmin i jego fantastyczna załoga z Multimedia Partner, którzy okleją Wam wszystko. Patryk Oleszkiewicz, Jarek Zagorny, Piotrek Świątkowski, Kuba Ferenc, Wacław Gliwa, Tomasz Marcinkowski, Emil Oktan Nieznany, Zrób to klasycznie, Łukasz Wyżogowski, Ola Szewska. Słuchajcie, dziękuję Wam mega, mega serdecznie i wszystkich Was, którzy jeszcze nie jesteście na Patronite u mnie, zapraszam tam. A jeżeli nie macie ochoty wpłacać co miesiąc jakiejś stałej stawki, to mam też SUPPI!